Cześć wszystkim, dzisiaj na temat ostatnich meczów w ramach Ligi Mistrzów zrobimy sobie taką analizę, komentarz do ostatnich spotkań. Cztery spotkania z udziałem także Polaków, jak te spotkania się zakończyły. Jestem też ciekaw waszej opinii, waszego zdania o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj zrobimy sobie takie podsumowanie ostatnich meczów, które miały miejsce trzynastego i czternastego lutego. To były mecze P S G kontra Real Sociedad, zwycięstwo P S G dwa do zera, Lazio kontra Bayern Monachium, Lazio zwyciężyło jeden do zera, Kopenhagen kontra Manchester City trzy do jednego wygrywa Manchester City. Muszę powiedzieć, że Haaland mało widoczny był podczas tego spotkania. I R B Lipsk kontra Real Madryt, Real Madryt wygrywa jeden do zera. Na pewno też zaskakuje, wydawało się, że po prostu Real Madryt mocniej pokona tutaj R B Lipsk. Będzie większa em, tutaj zaliczka bramkowa, e, można powiedzieć w ten sposób. No, mm, zwycięstwo to zwycięstwo, ale wydawało się, że Real Madryt, Madryt, e, mocniej pokona tutaj R B Lipsk. No więc tak, P S G kontra Real Sociedad, mamy tutaj bramkę Kyliana Mbappé w pięćdziesiątej ósmej minucie, a także bramka Bradley'a Barcola w siedemdziesiątej minucie. No muszę powiedzieć, że nieprawdopodobny błąd, jeśli chodzi o defensywę Realu Sociedad. Zostawienie samego e, tutaj Mbappé w polu karnym, no to jest praktycznie tutaj kryminał, tak, no nie wiem, piłkarski, nie oszukujmy się. E, natomiast e, to było do przewidzenia. Na pewno mnie trochę to zaskoczyło, to, to spotkanie. Wydawało mi się, że Bayern Monachium pokona tutaj Lazio. No i Ciro Immobile, e, kto jak nie Ciro Immobile zdobywa bramkę z karnego w sześćdziesiątej dziewiątej minucie. Upamecano jeszcze dostał czerwoną kartkę, tak w sześćdziesiątej siódmej minucie, no właśnie to było pokłosie tego. No pff, to jest po prostu jakaś tragedia, tak, że Upamecano praktycznie tak fauluje w polu karnym w meczu Ligi Mistrzów. Widać, widać było, że nie, nie trzyma praktycznie ciśnienia. Jeszcze potem jego pretensje, tak, e, potem jeszcze przecież ten dostał żółtą kartkę Kimmich, tak, za pretensje to, że pyskówki do sędziego. No nie, no ewidentna po prostu tutaj czerwona kartka, ewidentny faul. Ehm, raczej nie był to intencjonalny, ale można byłoby się dopatrzyć, że po prostu był to chamski nawet faul. Wydaje mi się, że to nie było takie celowe, ale nie trafi, nie, nie spóźnił się z, z tego, z działaniem, reakcją, no ale sam fakt po prostu tak wszedł w nogi, co jest niebezpieczne dla zawodnika, piłkarza, jeśli chodzi o jego zdrowie.
No i Bayern Monachium przegrywa to spotkanie, przegrywa ten mecz. E, mamy też Kopenhagen kontra Manchester City. Manchester City wygrywa trzy do jednego, to było do przewidzenia. Wydaje mi się, że to i tak jest po prostu niski wymiar kary, jeśli chodzi o Manchester City. De Bruyne, który zdobywa bramkę w dziesiątej minucie, Bernardo Silva, który zdobywa bramkę w czterdziestej piątej minucie i Phil Foden, który zdobywa bramkę w doliczonym czasie gry w dziewięćdziesiątej drugiej minucie. Chociaż ja muszę powiedzieć, że byłem zdziwiony, że De Bruyne moim zdaniem, znaczy, przepraszam, Erling Haaland po prostu kiepsko się prezentował podczas tego spotkania. Muszę powiedzieć, że no kiepski, kiepski nie był widoczny podczas tego spotkania. Mamy też tutaj tak Matsona, który zdobywa bramkę dla Kopenhagen w trzydziestej czwartej minucie, więc ta pierwsza połowa, no to po prostu obfitowała w mecze, w gole po prostu zarówno po jednej, po drugiej stronie. No ale jak się popatrzy na statystyki, no to zobaczmy sobie tak, no one są zdecydowanie są po prostu lepsze po stronie Manchesteru City. Strzały dwadzieścia siedem do czterech, strzały na bramkę trzynaście do jednego, posiadanie piłki, no to jest gigantyczny kosmos, tak, prawie że siedemdziesiąt dziewięć procent, prawie że osiemdziesiąt procent po stronie Manchesteru City, a więc no ogromna dominacja, jeśli chodzi o tutaj Manchester City. E, zobaczmy sobie jeszcze R B Leipzig kontra Real Madryt. Spotkanie, które zakończyło się zwycięstwem Realu Madryt. Diaz, Brahim Diaz zdobywa bramkę w czterdziestej ósmej minucie, tak? E, tak właśnie wyglądało to spotkanie, te, to spot-, ten mecz. A statystyki: strzały czternaście do piętnastu, strzały na bramkę dziewięć do trzech, posiadanie piłki pół na pół, o kurczę, to nawet nie wiedziałem, tak, że, znaczy w sensie dawno nie widziałem takich statystyk, żeby dokładnie było pięćdziesiąt procent do pięćdziesięciu procent, bo było tak, że było pięćdziesiąt dwa procent do na przykład czterdziestu ośmiu procent albo ileś. Podania pięćset czterdzieści jeden do pięćset czterdzieści osiem, celność podań osiemdziesiąt siedem procent, osiemdziesiąt osiem procent, no łeb w łeb szli praktycznie. E, tak, te, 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 te dwie drużyny, jeśli chodzi o statystyki. Natomiast tak, tutaj nie wiem, czy pokazywałem te statystyki, jeśli chodzi o Lazio i Bayern Monachium. E, jeśli chodzi po prostu o faule siedem do ośmiu, żółte kartki zero do jednego, czerwone kartki, no to była ta żółta kartka właśnie dla Kimmicha, do tego pyskówki. Czerwone kartki zero do jednego, spalone zero do dwóch, rzuty rożne trzy do pięciu. No, rośnie niezadowolenie, jeśli chodzi o kibiców Bayernu Monachium, przede wszystkim niezadowolenie względem trenera Bayernu Monachium, nie wiadomo, czy nie straci tutaj posady. E, tak właśnie wygląda sytuacja. I P S G kontra Real Sociedad, czy ja pokazywałem te statystyki? Hmm, chyba tak, tak, e, po prostu sta-, strzały czternaście do dziewięciu, posiadanie piłki P S G sześćdziesiąt trzy procent, a tutaj Real Sociedad trzydzieści siedem procent, tak? Celność podań osiemdziesiąt cztery procent do siedemdziesięciu ośmiu procent, faule sześć do piętnastu. E, czyli widzimy tutaj, że Real Sociedad po prostu mm, próbował zatrzymać tą ofensywę, jeśli chodzi o P S G, faulując, ale to nic nie dało.
Ale to nic nie dało. Tak by to powiedział Mariusz Podzięnowski, ale to by nic nie dało, tak? Ale to by nic nie dało. E, więc tak to właśnie wygląda, e, jeśli chodzi o to podsumowanie, jeśli chodzi praktycznie o ten mecz. Zobaczmy sobie tutaj wiadomości, jakie pojawiły się po tym spotkaniu. O, już nie ma tej wiadomości, no proszę. Składy mamy też Grabarę, który właśnie wystąpił podczas tego meczu. No nie można mieć do niego du- dużych pretensji, tak, no bo jedna klasa, e, jeśli chodzi o Manchester City, no moim zdaniem Kopenhagen to po prostu w defensywie było dziurawe jak ser szwajcarski, no ale to jest jakby inna sprawa. No i tak właśnie wygląda, tak po prostu wygląda sytuacja, chociaż i tak to jest sukces, że Kopenhagen tak daleko zachodzi z tym składem, jeśli chodzi o edycję Ligi Mistrzów, tak, na pewno to jest du- duże zaskoczenie, tak, duże zaskoczenie i duża robota tutaj też po prostu e, Grabary, tak, który wykonuje kawał solidnej roboty, a przecież zaraz będzie po prostu występował w Bundeslidze. E, więc tak wygląda sytuacja. Tutaj są po prostu następne mecze, które są przed nami. Robiłem zapowiedzi, robiłem takie e, taką analizę, co nas czeka. Natomiast tak, tutaj chciałbym się jeszcze może wrócić do R B Lipsk kontra, tutaj też nie będzie, tak? Pewnie żadnych wiadomości. Real, ważne informacje w sprawie Brahima Diaza, my znamy wyniki badań, no bo tam się pojawiły po prostu problemy zdrowotne, kontuzja. No i zobaczmy sobie tutaj tak, no bo właśnie te najbliższe mecze to jest P S V kontra Borussia, Inter kontra Atletico Madryt, Napoli kontra Barcelona i Porto kontra Arsenal. Ok, to wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Widzimy tutaj te rewanże. Mamy piątego marca Bayern Monachium kontra Lazio, Real Sociedad kontra P S G. Pytanie, czy Bayern Monachium wyciągnie lekcję z tego pierwszego spotkania, czy pokona Lazio, czy też nie. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się, napiszcie w komentarzu, co wy na ten temat sądzicie. Cześć!